Dzień dobry, Bitcoin lovers. Dzisiaj taka ciekawa sytuacja była w ciągu dnia. W nocy chyba zeszli sobie. Taki alarmujący stan dla mnie zawsze, jeżeli ktoś myśli o ruchu impulsowym, tak? I w teorii fal Elliotta mamy taką sytuację, że przykładowo ruch, który jest w kolejnej fali, nie powinien po jego zakończeniu skorekcić poniżej poprzedniego wierzchołka. Oczywiście możemy mieć taką sytuację, że tu byśmy mieli na przykład falę pierwszą, drugą, trzecią, to by była nasza czwarta i oczywiście taka sytuacja jest możliwa. Wtedy ten szczyt nie ma najmniejszego znaczenia. O takich sytuacjach opowiadam to w szkole fal Elliotta mojej. I tu, jak widzimy, to jest ta korekta wcześniejsza i dopóki hipotetycznie robimy sobie czwórkę teraz, to w tym wypadku nie możemy zejść w ten poziom. Tak. W momencie, kiedy zejdziemy w ten poziom, tą falą 4 i tutaj dotkniemy, uznajemy ten ruch za zakończony. Wielu ludzi dzisiaj, tak samo na grupie, myślało, że tu buduje się piękny trójkącik, bo tak to by wyglądało. Jednak i tak dałem pod puchę pytanie, czy tu mógłby być taki fajny trójkąt w fali czwartej i stąd byśmy mieli super right? Oczywiście byłaby taka opcja, ale niestety w fali B nie może być trójkąta rozwartego. Dlatego Mr. Hussarya zaczął malować coś w ten deseń. Zaraz to znajdziemy. Tak, gdzie to jest? Dlaczego to znikło? Ok. Wykres się potem zaczął rozwijać. Ok.
I tak zaczęliśmy myśleć, że mogło to by być gdzieś tutaj właśnie tego trójkącika. Ale tłumaczyłem chłopakom, że to raczej tak nie za bardzo może powstać. I znikła tutaj mi jedna fala. Tak, tu był impulsik. To jest ładny impulsik. Bardzo piękny, tak? To jest inna oś, jak była tam rysowana, ale tu był ruch impulsowy. Więc co byśmy wtedy patrzyli, że tu jeżeli jest 1, 2, 3, 4, 5, impulsik, <laughs> impulsik, też tak słabo pod korektę, ale coś tutaj wykombinowali takiego, tak? Ok. Więc tutaj jak jest 1, 2, 3, 4, 5 hipotetycznie, ale korekci go niżej, to już raczej nie będzie 1, 2, 3, 4, 5, tylko będzie ABC niestety. Czyli jest ABC, A, B, C, korekta B, pędząca, tak. Pyk, pyk, jest korekta pędząca, jest korekta pędząca. Mamy tutaj A, B, C. Nawet moglibyśmy sobie to zmierzyć, czy to jest ładny, taki mały, ale troszeczkę za mały, żeby to zrobić ten. Ale co tu możemy mieć w takiej sytuacji? Jeszcze raz sobie zmierzymy i tu będzie prawdopodobnie, patrzcie, mamy pierwszy i mamy w fali B, A, B, C, X i mamy drugie A, B, C i mamy kombinację, która się nazywa flat plus zigzag. Mamy falę B, mamy nasz wzrost fali C, więc to zrobił się nam flat. Tak, to zlikwidowało nam trójkąt, dlatego przenosimy sobie tą linię i szukamy naszego flata w tym zestawie.
Dlaczego flata? No, to trzeba dobrze oglądać i uczestniczyć w szkole husarii. I teraz robimy takie coś. Robimy sobie odtwarzanie i patrzymy, co się tutaj stanie. Tak, piękny impulsik w dół poszedł. Oczywiście tutaj tak, mamy póki co taką sytuację. Czekamy na rozwój sytuacji dalej. Hipotetycznie powinna być tutaj korekta. A czy to będzie ruch zakończony, czy to byłaby fala C, A, B, C? Będzie nam brakować czego? Będzie nam w takiej sytuacji możliwej, będzie nam brakować jeszcze jednego impulsów. Mamy pierwszą falę, drugą, trzecią. Co tu jeszcze zaważyło o mega super fajnej sytuacji? Zobaczcie. Fala druga nie wybiła wierzchołka. Zapraszam do oglądania. To wszystko na dzisiaj. Miłego wieczorka. Sygnałów nie ma, ale jest konkretna nauka, która nauczy Was samodzielnie podejmować decyzje w przyszłości. Dziękuję serdecznie. Miłego dnia.